Ja właśnie szykuję sobie śniadanie. Tutaj mam jakieś warzywka, bułeczkę i kiełbasę na patelni. Rano pakowałam dzieciaki na wycieczkę i dzisiaj akurat mają ognisko. I też mnie naszło. A więc jemy śniadanie i kolejny wyjazd z Grzeskiem. Krótki, gdzieś tutaj w okolicy, ale to później Wam opowiem, gdzie ruszamy i co planuję. Ostatnio zamawiałam jakieś rzeczy do domu i pojawiły mi się te ręczniczki, ściereczki. No i uległam. Ale fajne są. No nie wytrzymam z tym moim rolnikiem. Jesteśmy umówieni na jedenastą, żeby obejrzeć salę. czterdzieści lat!
Jeszcze nie minęło.
Ale prawie minęło i właśnie chcemy zrobić taką większą imprezę w styczniu. Jedziemy zobaczyć, a to co? Ania, szybko, szybko, nie ma czasu do pracy. Tak to jest. No ale swoją drogą to jeszcze mamy soję do skoszenia. Kiedy? Kiedy?
Kiedy?
W przyszłym tygodniu.
No, początek przyszłego tygodnia trzeba wjeżdżać. Dlatego kombajn mam do szykowania.
Kukurydz, no kombajn do szykowania i nerwówka, ale ciężko jest ogólnie z salą, bo tam gdzie chcemy zrobić, tam gdzie jedziemy zobaczyć, no to już wszystkie soboty w styczniu zajęte. Trochę też się zdziwiłam, bo myślałam, że styczeń taki miesiąc, że wiecie, na luzie znajdzie się jakiś termin. No i najprawdopodobniej impreza będzie w piątek. No ale to jeszcze się okaże. Jest małe światełko, że ktoś tam nie potwierdził swojego terminu i może my dostaniemy. Przyjechaliśmy do taty. Patrzcie, jaki tutaj sprzęt. Ale sprzęt sprzętem. O, Roki. Roki w piłę idzie grać. Grzesiek, <laughs> dawaj.
Powiem ci, tato zaszalał, ale ja też takie coś u siebie widzę.
Tato zaszalał. Widzisz takiego Ursusa na podwórku? Ale pięknie odremontowane. Ale patrzcie, jak tutaj tato wyremontował po powodzi. Dawno nie byliśmy tu. No, w szoku jestem. No chodź, pogram z tobą, chodź. Patrzcie, jaki gotowy już gracz. Dawaj, dawaj, dawaj piłę. Dawaj piłę. <laughs> No, on w ostatniej chwili był uratowany przy powodzi. No, zabierz łapę, bo będę kopać. Zabierz łapę.